Kiedy wtedy robocza godzina w Polsce była 15 centów, z takim przemysłem i z takimi płacami byliśmy zdolni konkurować nawet z Chinami. Balcerowicz odpowiedział na pytanie, co zrobić ze swoim przemysłem i zyskał poparcie Polaków. Spowodowało to, że z 10. miejsca w rankingu gospodarczym na świecie spadliśmy na 56., czyli do krajów postkolonialnych.
Dlaczego płacimy za gaz najdrożej w Europie? Dlaczego w ogóle zużywamy tyle gazu, zamiast korzystać z własnych surowców? Tylko 110 milionów dolarów wynosiła prowizja od pakietu porozumień gazowych. Że ma taki kształt, że w punkcie numer 5 jest zapisane: Polska gwarantuje swobodny tranzyt gazu. Swobodny. 26 marca zespół ekspertów złożył w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego, złożył dokument, który pokazuje, że pakiet porozumień gazowych z Rosją został zawarty z ewidentną szkodą na rzecz polskiego obywatela, że posiadał fundamentalne błędy prawne, że nie pobieramy opłaty za tranzyt gazu. Prezydent każdego kraju miał psi obowiązek odpowiedzieć na raport grupy ekspertów. Konkluzja, którą ja sugerowałem tym ludziom, jest anulować pakiet porozumień gazowych z Rosją, zapłacić Rosjanom co do rubla Stawki za tranzyt gazu. Konkretnie 2,75 dolary za 1000 metrów sześciennych na 100 km przepchnięcia. A gazociągiem jamalskim dwoma nitkami miało być przetłaczane do 65 miliardów metrów sześciennych. Ponieważ długość tej rury od Krowiarek po granicę niemiecką to jest 682 km, stąd proponuję szybko przeliczyć, ile byłoby za tranzyt gazu. Powtarzam, około miliarda dolarów rocznie. Jest zero. Pytanie do pana prezydenta Kaczyńskiego absolutnie obligowało go, żeby zająć stanowisko. Mógł tylko jedno. Kancelaria prezydenta by zawnioskowała o anulowanie pakietu porozumień gazowych i wykupienie odcinka gazociągu jamalskiego. Nie miał odwrotu. I stało się to, co się stało.
W którym roku była bitwa pod Grunwaldem?
Nie wiem.
1810? 900?
1110.
W którym roku Polska straciła niepodległość? Takie trudniejsze.
Nie wiem.
Kogo nazywamy wieszczem narodowym?
Nie wiem. Nie wiem.
Biegać, skakać, śpiewać, jaka to część mowy?
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie jestem w stanie odpowiedzieć na to.
Jak nazywa się hymn Polski?
Że to wiem. Hymn Polski. No nie pamiętam.
W którym roku Polska straciła niepodległość?
<laughs> Nie wiem.
Ale nie wiem.
Wiek, strzelaj.
17.
Dobra, jeszcze takie pytanie bonus. Jak poszedł ci pierwszy test?
A łatwy był.
Ktoś doszedł do wniosku, że będziemy mieli taką armię niedużą, jak powiedziałem, na jeden stadion.
No mamy w tej chwili armię zawodową, tak? To znaczy żołnierz zawodowy nie pełni wart, w związku z tym MON wynajmuje agencję ochrony. I agencje ochrony, proszę Państwa, pilnują jednostek wojskowych i żeby tych żołnierzy zawodowych nikt nie okradł. Ponieważ mamy wojsko zawodowe, no to nie ma żadnych kuchni, prawda? Znaczy w tej chwili polski system militarny, polskie siły zbrojne są jedynymi chyba na świecie, które nie mają komponentu terytorialnego. No o tym, jak wygląda szkolenie. Nie ma, proszę Państwa, żadnych większych ćwiczeń, manewrów w wojsku. Że MON ogłosił, że będzie sprzedawał poligony i co ja o tym sądzę? No dziwnego, jak nie mają wojska i nie mają pieniędzy na szkolenie, to po cholerę im poligony. Prawda, nie sprzedają. Marynarka wojenna w zasadzie zbliża się do kresu. W lotnictwie mamy tak, no, że mamy 48 samolotów F-16. W tej chwili po prostu są takimi latającymi atrapami. Nie mają uzbrojenia i nie mogą być użyte bojowo. W śmigłowcach jest kompletna bryndza. Nie ma obrony przeciwlotniczej w zasadzie. W wojskach lądowych, proszę Państwa, większość, znaczy cały sprzęt pancerny trzeba wymienić.
Setki tysięcy młodych, wykształconych w Polsce ludzi, mężczyzn i kobiet wyjeżdżają za granicę, ciężko pracują, płodzą dzieci, z których wyrastają Niemcy, Francuzi, Anglicy, Amerykanie. Nie Polacy. To jest strata straszliwa.